Wyszukiwarka zaawansowana Wielkiego Słownika Języka Polskiego P A N umożliwia odnajdowanie w nim haseł opatrzonych określonymi kwalifikatorami, między innymi chronologicznymi, ekspresywnymi, normatywnymi czy specjalistycznymi. Dzięki tej funkcji możemy na przykład wygenerować listę haseł oznaczonych jako przestarzałe, obejmującą takie jednostki jak ablegier, afekt, ambit. Możemy także wyszukać jednostki nacechowane ekspresywnie, na przykład mające wydźwięk żartobliwy, takie jak anielica w znaczeniu drugim, czyli kobieta, która swoim wyglądem przypomina anioła. Kryteria wyszukiwania można w tym przypadku łączyć. Na przykład zaznaczając dwa kwalifikatory lub większą ich liczbę, otrzymujemy listę haseł oznaczonych dowolnym, jednym ze wskazanych kwalifikatorów. W ten sposób możemy przykładowo znaleźć zbiór łączący opisane w słowniku terminy specjalistyczne z dziedziny chemii i fizyki. W tym oczywiście wyrazy takie, które opatrzono obydwoma tymi kwalifikatorami jednocześnie, jak termin adsorpcja. Wyszukiwarka pozwala wygenerować także listy haseł oznaczonych kwalifikatorami informującymi o ograniczeniach zasięgu geograficznego. Możemy zatem wyszukać regionalizmy, na przykład poznańskie, śląskie czy krakowskie, jak choćby fliza.